Mieszana choroba tkanki becznej przyczyny, objawy i leczenie. Mieszana choroba tkanki becznej, inaczej MCTD lub zespół Sharpa, to choroba, w przebiegu której pojawia się objawy kilku kreskanych schorzeń z grupy układowych chorób tkanki becznej, między innymi tocznia rumieniowatego i reumatoidalnego zapalenia stawów. Jakie są przyczyny i objawy mieszanej choroby tkanki becznej? Na czym polega leczenie? Mieszana choroba tkanki becznej angielski Mixed Connective Tissue Disease, MCTD, inaczej zespół Sharpa, to zespół chorobowy, na który SK bada się objawy kilku schorzeń z grupy układowych chorób tkanki becznej, tocznia rumieniowatego układowego sle twardziny układowej reumatoidalnego zapalenia stawów RZS i zapalenia wielomieniowego lub skórnomieniowego. Z tego względu niektórzy specjaliści spiera się, czy MCTD to odrębna choroba czy te kreska początkowe stadium określonych chorób układowych. Trudno oszacować, jaka jest CZ100 występowania mieszanej choroby tkanki becznej. Zauwa kreska ano natomiast, kreska NIH, ciej rozpoznaje się od między 15 rokiem kreska życia, a kobiety choruj CZ, cieni kreska M kreska czy zni. Mieszana choroba tkanki becznej, przyczyny mieszanej choroby tkanki becznej nie jest do końca znane. Przypuszcza się, kreska E jest ona choroba autoimmunologiczna, to znaczy tak, w przebiegu której komórki układu odpornościowego atakują własny organizm. MCTD mo kreska M tak kreska E pod bo kreska E genetyczne, za te teorii przemawia rodzinne występowanie choroby. Celulitis to nie to samo, co celulit, czyli tak zwany celulitis to zapalenie tkanki becznej, choroba bakteryjna, która mo kreska E da bardzo powa kreska ne powikłania. Nieleczony celulitis mo kreska E doprowadzi do rozwoju zapalam persant.
Mieszana choroba tkanki becznej, objawy objaw Raynauda, czyli blednicie, a niekiedy nawet sinienie palców RK lub stóp pod wpływem kreskanych bodźców, na przykład zimna, emocji opszka palców RK, tak zwany puffy fingers, lub opszka stwardniaby palców RK, tak zwany palce kiełbaskowate, owrzodzenia palców RK, stwardnienie skóry, najczęściej twarzy zmiany rumieniowe typu butterfly erythema, jak w przebiegu tocznia rumieniowatego, bolesne zmiany w obrębie stawów zwykle RK i stóp. W przebiegu MCTD najbardziej charakterystyczny zmian jest artropatia, zespół Jaccoud'a, czyli bokciowe odchylenie w stawach rudrczno-paliczkowych oraz przeprost w stawach międzypaliczkowych RK bólemi, podskórne guzki, przypominające guzki reumatyczne. Ponadto choroba mokreska E doprowadzi do zmian w układach i narządach wewnętrznych, przewodzie pokarmowym, wówczas pojawia się zaburzenia w przebykaniu, układzie oddechowym, wówczas dochodzi do rozwoju zapalenia opłucnej, włóknienia płuc oraz nadciśnienia płucnego, i nerwowym, mokreska E doj do uszkodzenia nerwu trójdzielnego. Rzadziej dochodzi do zajcia przez chorób nerek. Poza tym pojawia się objawy ogólne, takie jak zetęczenie, osłabienie, stan podgorączkowy lub gorączka, powiększenie wzbów CH bonnych. Mieszana choroba tkanki becznej, diagnoza przeprowadza się ogólne badania krwi. Na MCTD MOK wskazywa m.in. leukopenia, czyli obnikreska ona liczba białych krwinek, podwykreska szone obi podwykreska szone poziom enzymów miniowych. U około połowy chorych obecny jest czynnik reumatoidalny, a u większości z nich stwierdza się hipergammaglobulinemii, czyli wzrost ST-enia frakcji białek osocza krwi, frakcji gamma-globulinowej, powykreska E górnej granicy normy. Jednak dla mieszanej choroby tkanki becznej najbardziej charakterystyczna jest obecność we krwi przeciwciał przeciwko rybonukleoproteinie jądrowej bogatej w urydyn anty-U1RNP. Jeśli pojawia się objawy zajcia przez chorób narządów wewnętrznych, konieczne jest dodatkowe badania.
Na przykład, w przypadku zmian w układzie oddechowym zleca się spirometrii oraz pletyzmografii. By wykluczyć nadciśnienie płucne, wykonuje się echokardiografii. Mieszana choroba tkanki łącznej, leczenie choremu podaje się doustnie lub dokreskaalnie kortykosteroidy, zwykle encorton. Początkowo dawki jest wysokie, a potem stopniowo się je zmniejsza. Ponadto pacjent przyjmuje inne leki, które wspomagają leczenie. Na przykład bóle stawów i nibagoc niesteroidowe leki przeciwzapalne. Z kolei gdy dojdzie na przykład do zaburzenia pracy przełyku, podaje się inhibitory pompy protonowej. Natomiast przy nadciśnieniu płucnym stosuje się leki naczyniowe. Mieszana choroba tkanki łącznej, rokowania choroba zwykle ma łagodny przebieg i, jeśli nie doszło do zmian w narządach wewnętrznych, rokowania jest dobre. W przeciwnym razie rokowania jest znacznie gorsze. Dotyczy to zwłaszcza pacjentów, u których doszło do rozwoju nadciśnienia płucnego. Schorzenie to jest bowiem najczęstszą z przyczyn śmierci chorych.